Mateusz Kaniowski, razem ze mną Amadeusz Ferrari, witam.
Siema.
Amadi, na sam początek chciałem zacytować tytuł wywiadu z Filipkiem. Oczywiście się nie obrażę, bo to jest tylko cytat. Ferrari to klaun potrzebny w polskim MMA, Nygus i Leser. Co ty na to odpowiesz?
Wiesz, zależy, jak na to spojrzeć, pod takim względem, że miałem walki, do których się przygotowałem i miałem walki, do których się nie przygotowałem. Na przykład do ostatniej walki się bardzo dobrze przygotowałem, więc nie mógłbym jakby nazwać się Nygusem, czy tam Obibokiem, czy kimś takim. No ale były walki, do których się faktycznie nie przyłożyłem. No ale jakby no, mówiłem to już publicznie, więc no nic nowego, nie?
A jak to jest teraz?
No aktualnie to teraz dopiero będę zaczynał, miałem złamaną rękę, nie? No jakby to nie jest, wiesz, ludzie sobie pomyślą, <laughs> o, ale se znalazł wymówkę. No to dawaj, kurwa, połamcie sobie wity i idźcie sobie potrenować.
Słuchajcie, czy właśnie pierwszy raz w historii Amadeusz Ferrari powiedział na wywiadzie, że nie jest przygotowany do walki?
Nie, no nie pierwszy raz.
Nie no, zawsze mówisz, że jesteś w formie życia.
Nie, przecież przy pierwszych dwóch walkach, nie pamiętasz, jaką ty miałeś bekę podczas wywiadów ze mną, mówiłem, że nie, na te pizdy nie trzeba trenować.
No dobra, może, już mi się tylko kojarzy to, jak zawsze mówisz, że wiesz.
No raz przy wiewiórze przypaliłem Jana, że trenuję, a imprezowałem, no.
No dobra. Czyli teraz nie trenowałeś w ogóle, czy trenowałeś tylko...
Nie, troszeczkę trenowałem.
Gdzieś miał tą rękę złamaną?
No, możesz pokazać do kamery tutaj, nie wygląda to za ciekawie.
Podnieś trochę wyżej. O.
Tam mam druty.
Proszę o przybliżenie, panie operatorze. O, na to druty.
No druty tam mam wkręcone.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie zdążyliśmy. Czyli to nie jest żadna ściema.
No gdzie?
No.
No jakby no... No tak, no co mam zrobić?
Ale co jak będziesz chciał bić tą ręką?
Normalnie, kurwa, tydzień zobacz. Tydzień temu normalnie w zęby nią dałem. O, tam moja koleżanka przy tym była.
Komu?
A takiemu koledze Polaka, chociaż Polak mówi, że to już nie jest jego kolega, tylko że to jest jego były kolega. A tak w sumie to nawet nie jest jego kolega, tylko na konferencji ich walki go zabierał, bo to najlepszy kolega jego ex-dziewczyny.
Czyli słuchaj, nic się nie zmieniło, dalej chodzisz po klubach i bijesz się z ludźmi.
Nie, bo to nie było w klubie, ale nie będę mówił w sumie teraz, gdzie to było, ale... No ale no, wiesz, no, albo, no kurwa, rzucał się pijany, uderzył tam mojego 18-letniego przyjaciela z bani, no to musiałem w niego wjechać.
Powiedz mi, co sądzisz o Filipku jako zawodniku, bo zawsze mówisz o nim w samych najgorszych możliwych epitetach, a teraz wygrał jednak z Sobotą.
Nie, no ja zawsze...
Nie obrażałeś go, tylko mówisz, że był beznadziejny.
No bo jakby... Ja byłem jego fanem i to naprawdę, więc jakby no... Nie mogę się źle wypowiadać o nim jako osobie, ale jeśli chodzi pod względem sportowym, no mięso armatnie, kurwa, jechane z nim. Ci hejterzy chuja tam się znacie, wszyscy się mylicie, zobaczycie, dostanie na pizdę w pierwszej albo w drugiej rundzie. No pojadę z nim na pełnej, chcę dużo ludziom udowodnić, mam jeszcze trudniej, bo miałem rozjebaną rękę i nie mogłem tyle ćwiczyć, ale na szczęście nie wyniszczyłem jakoś swojego organizmu, bo aż tyle nie chlałem, nie paliłem. Jak to było po nokaucie na Polańskim, gdzie mi troszeczkę palemka odjebała.
Więc wyjdę w dobrej dyspozycji.
Filipek powiedział podczas wywiadu ze mną, że tobie w życiu wyszedł tylko jeden cios i to było to kopnięcie, które było faulem i chodzisz i się z tego cieszysz.
Słuchaj, no to on, jak go będę dusił w oktagonie, to wtedy mu powiem, żeby mi teraz popowiadał, co mi tam wyszło, a co mi nie wyszło, wiesz?
No dobra, ale myślisz, że w jakiej przewadze, w jakiej płaszczyźnie Filipek może mieć nad tobą przewagę?
Nie ma, kurwa, żadnej przewagi w żadnej płaszczyźnie. Jestem full MMA, mam super trenerów.
No ale nie trenujesz.
No, to nie jest tak, że nie trenuję w ogóle. Coś tam sobie trenuję, po prostu mam ograniczone.
No tak, no ale skoro nie bijesz na razie tą ręką, to nie boisz się, na przykład Filipek boksersko może być lepszy?
Miałem... Kurwa, gdzie z tymi kikutami? Słuchaj, nie każdy gada co chce. Zobaczycie sami na walce, ja jestem przekonany. Ja tutaj nie przychodzę teraz, ja mam w dupie te pieniądze. Ja im mogę, no wyjebam, <laughs> no kurczę, no naprawdę, no jakby przydadzą się, ale mam wypierdolone na tą kasę, nie robię tego w ogóle dla hajsu, po prostu ja idę po swoje, rozwinąłem się pod względem umiejętności MMA, ludzie o tym nie wiedzą.
Prawda?
W ostatniej walce plan był taki, żeby obalić, nie pokazałem stójki, teraz z przyjemnością pokażę, tym bardziej, że mam ochotę mu udowodnić, że jestem w stójce lepszy, jeszcze zgodził się na łokcie, więc sam jakby nasrał pod siebie, nie? Wiesz, no zobaczysz. Czy jakbym chciał sprowadzić do parteru, to w parterze łokciami go porozcinał, ale wolę to zrobić w stójce. Zobaczycie ciekawy knockout albo techniczny knockout.
Filipek tylko cały czas mówi, że fatalnie, że masz złamaną rękę, bo jakbyś z nim przegrał, to jeszcze się tłumaczył, że to wszystko przez rękę.
Dobra, na szczęście nie zamierzam przegrywać, tak jak mówię, gada się o moim rekordzie, bo dwa razy, kurczę, mnie opierdolili z Polakiem. No Polak to jest też fenomen. Wygrał jedną walkę w MMA w życiu z Bocianem i ma, kurwa, dodatni bilans. To jest właśnie paradoks Fame MMA. No i tak to wygląda, no ja biłem się z czterema facetami w MMA, trzech wykończyłem przed czasem. Jedną walkę miałem też w K1, no ale w MMA, biję się teraz w MMA, więc mówię MMA. Na czterech chłopa, trzech poszło luli. No i to samo będzie z Filipkiem.
Okej, a czymś cię wkurzył Filipek na konferencji, zirytował?
A wiesz, mówi, że ja robię z siebie pajaca. To nie jest, że ja robię z siebie pajaca, bo przecież ja też bym mógł usiąść, zgrywać kulturalnego, powiedzieć dwa treningi dziennie, poświęcenie, dieta, Bóg, honor, ojczyzna, ja to jestem fajny i poukładany, ale kurwa, przecież tam by chujem wiało na tej konferencji. No ludzie tutaj przychodzą, bo chcą dymów i od tego ja tutaj jestem. I gdyby nie ja, to on by w ogóle walki teraz nie miał, więc powinien mnie całować po stopach, tak? Bo on jest nudny, mówię, może by zatwerkował, zafreestylował. Nie wiem, no coś kurwa zrobił dla tych ludzi, a nie tylko dba o swoją dupę i wizerunek i nazywa ludzi, którzy robią całą robotę za niego pajacami. Ale zostanie za to wszystko rozliczony w oktagonie i tyle.
Chciałbyś zobaczyć twerk Filipka?
No nie wiem, no mógłbym mnie zabawić troszeczkę, wiesz. Kiedyś na przykład król wynajmował sobie karłów, żeby go zabawiali, żonglowali. On też jest taki prawie karzeł. Taki
Jaka jest różnica wzrostu między wami w centymetrach?
8 centymetrów.
Czy jesteś 8 cm powyżej linii bycia niskorosłym?
Tak. Czy jestem średnio rosły?
Jak ci się podoba karta walk na tym fejmie?
Ojej, wiesz co? W sumie ja się innej karty spodziewałem, bo na razie to znam połowę pojedynków. Trochę poprzynudzali na konferencji. Fajna jest walka wieczoru. Poczekaj, a co jest?
Nie, to może nie mówmy, bo jeszcze...
Chyba aż tak karty.
Aha, chyba że tak.
Nie wiem w sumie, kto jest teraz w części. Ja tak się nie byłem poinformowany, kto walczy.
Co tak pochłania twój czas, jeżeli nie treningi, nie Fame MMA?
Ja wczoraj wygrałem turniej w pokera na przykład. Wczoraj byłem pierwszy na tam 61 osób, nie? No to na przykład wczoraj to i dlatego jestem dzisiaj niewyspany.
Czyli poświęcasz się pokerowi.
Nie, mówię, co robiłem wczoraj po prostu, no jakoś jest weekend, zamiast pójść się nachlać, to sobie poszedłem i grałem tam do 4 nad ranem, no. I wygrałem, no i pięknie.
A czy jakieś cechy bycia pokerzystą mogą ci się przydać w oktagonie?
No myślę, że tak, on mówi, że ja w ogóle mam słabą psychikę. No dobra, no to niech sobie wkręca, że on ma mocną, a tam mu powieka tak latał mu nerw, jak patrzyliśmy sobie w oczy. Ja wiem, jak to będzie, jak drzwi się zamkną. Wtedy już nie ma, kurwa, przebacz i wtedy te wszystkie gadki, bo on jest mocny w gębie, on jest humanistą. Tam nie będę rozkminiał, czy upierdolił jak Polański maturę z matmy, bo coś tam <laughs> zawsze zarzucali, nie wiem, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, nie? Chodzi mi o to, że on jest humanistą, jest mocny w gębie, jest freestyle'owcem, tak? I może sobie opowiadać ludziom bajki i próbować im zamydlić oczy, ale no mówię, jak drzwi od oktagonu się zamkną, to wszystkie jego śpiewki, ta pewność siebie zniknie już przy pierwszej konfrontacji na pięści.
A Haribo pokonałby Filipka?
Nie, myślę, że nie, ale uważam, że ze względu na długi zasięg nóg i na taką mobilność Haribo, że taki uciekacz, on jest trochę kopnie i spieprza, myślę, że długo musiałby się Filipek z nim użerać. I uważam, że być może nawet nie sprowadziłby go na ziemię, ale nie chcę tutaj gdybać, bo on w sumie tak parteru to za bardzo na walkach nie pokazał. Musiałem sobie przeanalizować jego walkę z sobotą, bo tak naprawdę ją widziałem tylko na żywo. No bo nie wiem, gdzie ją obejrzeć na internecie teraz, chyba już nie ma do niej dostępu, nie?
No chyba nie. Krótka odpowiedź. Najlepsza strona Filipka to?
Wiesz co?
Krótka.
Ambitno. Ambitny on jest bardzo.
Najgorsza strona Filipka?
Warunki fizyczne.
Wygrasz jak szybko?
Pierwsza lub druga.
Minuta.
Runda. Bo ja w pierwszej czasami lubię się w szachistę pobawić, zobaczyć, co kto potrafi i dopiero go jebnąć.
Dziękuję. Dobrze. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.